Siema, siema, siemaneczko, ja jestem BaneniX i dzisiaj, odstępując od tematu Fortnite'a, chciałbym nagrać coś z serii Brawl Stars. No i ta seria będzie polegała ogólnie, że będę walczył 5 walk, ale dzisiaj nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy zawalczę 5 czy mniej. Z powodu, że idę do lekarza i się strasznie śpieszę. No to ja tak mianowicie chciałbym teraz zagrać parę rundek. No i skończyć odcinek. No więc ja biorę solo. Tutaj, jak widzicie, mam Leona i 2531 puch. Nie będziemy tam szli na środek. Tutaj Karl chyba nieogarnięty, że jestem lepszy. Ogólnie jeśli chcecie właśnie taką serię, to zostawcie subskrypcję. No i te sprawy. Tutaj nie będziemy marnować ulta. Na początku sobie pozbieramy Power Cubesy, a później jak przy farcie i będzie już 1 na 1, to użyjemy sobie ulta. No chyba że będzie jakaś sytuacja taka kryzysowa. O, dobra. Nie, nie wyszło mi. Coś ci nie pykło z tym ultem. Oj, tutaj już schrzaniłem sytuację, ale jest na plusie, więc... No i mianowicie ja dzisiaj idę sobie po Paysafe Karta za 100 zł, więc... A mówię wam to dlatego, że nagram jakiś opening z powodu takich, że za 2 dni, za jeden dzień 17 godzin będzie ta walka z robotami, a z tym będą więcej skrzynek o tych niebieskich. A z tego powodu nagram opening, więc jeśli chcecie opening, to napiszcie w komentarzu #opening, no i będzie git. No więc ja nie będę tam przedłużał. To nie wiem, może teraz zagramy. Rosą nie, bo ona jest na blisko. Bibi zresztą też nie wiem czemu. A, dobra, pogramy Bibi.
O, tutaj już na start pewnie będzie typ. No a jak? Tutaj go... Cyk, dwójeczka. Nie, nie wyszło. No używaj ulta, no. Teraz musimy najwyżej top 2. Mianowicie w wakacje teraz będzie pewnie bardzo dużo odcinków z tej serii albo z Fortnite'a, ale zobaczymy ogólnie, bo też mam wyjazdy, takie sprawy. Tutaj Dynamike pewnie będzie... O, ja już weszłem, taki jestem mądry. No. Tutaj ktoś typo uciekł jak zawsze. Daryl to... No zginie. No musiałem iść po tego Power Cubesa, jak za darmo to się bierze. No. I tutaj wykorzystamy sytuację. O. Oto gram przeciwko Bibi. Co ja gadam, Rosie. Więc nie wiem, jak to wyjdzie. Pewnie słabo. Nie wiem, gdzie ona ogólnie jest i to jest najgorsze, jakby ona mi teraz tak wyskoczyła. No, to samo mówiłem, no. No widzicie. Jakby to było duo, to inna sytuacja, ale to nie jest duo. Czekajcie, ogólnie to wezmę nie przeszkadzać. No. Koledzy mnie strasznie dodają. Nie wiem, teraz może zagrajmy sobie Bullem, bo mam go na dobrej randze. 17. I mianowicie chcę sobie już wbić tą 18 rangę. No. Na 3 strzały chyba pójdzie. Raz, dwa, trzy, tak. Tutaj chyba na rogu powinna być skrzynka, ale nie ma. Wow, man. Było warto. Typie, było warto.
Nie wiem, czy słyszycie muzykę, bo <laughs> ogólnie słucham muzyki. No. O, tutaj też się biją. Jest dużo prawdopodobieństwo, że zesrałem to. Czekajcie. Timowanko. Tutaj typol. Jak podejdę, to zacznie walić. No. Standardowo. No i o, w mordę. Nie. Porada, nigdy się nie teamujcie. No. Więc to już by <laughs> było koniec, bo ja już tak naprawdę muszę jechać. No więc dziękuję za oglądanie. No i fajnie by było, jakbyście zostawili subskrypcję i lajka. Więc ja dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!